Cześć, witam Was na moim nowym kanale na YouTubie. I ten kanał będzie taki typowo vlogowy, o modzie i o różnych rzeczach, ale dzisiaj akurat jestem, normalnie mieszkam w Warszawie, ale przyjechałam na majówkę nad morze e, do Mielna i mm, chodziłam sobie po straganach i znalazłam mm, po prostu no, stoisko, gdzie były rzeczy po złotówkę, po dwa złote, takie dość normalne rzeczy, których bym kupiła, nie wiem, za dwadzieścia złotych. I znalazłam takie mm, zapachowe gumki, które były po, za dwa złote. Em, nie wiem, czy widzicie. E, no i chciałam je otworzyć, bo nie wiem, jak pachną, bo nie czuć. A ogólnie to tak wygląda. Tylko za dwa złote były, więc myślę, że to bardzo dobra cena. Dobra, najpierw sprawdzę mm, truskawkową, bo już jest otwarta. O mój Boże, jak ona pachnie. Masz, zobacz. Co nie? Ym, więc tak, pachnie jak truskawka. Jeszcze wam pokażę, jak każda wygląda. Dobra, schowam. I jeszcze zoba- e, przeczytam wam wszystkie smaki, jakie są. E, więc jest oczywiście truskawkowa. Mm, jabłkowa są dwie, tak są truskawkowe. E, są dwie pomarańczowe. Mm, są y, dwie jagodowe. <laughs> Jedna winogronowa i jedna, y, może to <laughs> jedna winogronowa y, i jedna mm, jagodowa. I tak to mam wszystkich innych dwie. Ym, więc teraz może pomarańczową zobaczę, jak pachnie. A wygląda tak samo, tylko jest pomarańczowa. Też fajnie pachnie. Um, jeszcze jabłkową zobaczę. Sorry, <laughs> buty mi piszczą. Mm, to chyba najładniej z tych trzech. A. Mm, no, jak jeszcze o. Jagodowej nie patrzyłam. O, jagodowa ma ładny kolor.
Też fajnie pachnie. I jeszcze winogronowa. O, winogronowa ma chyba najładniejszy kolor. I najładniej pachnie. Ale chyba tak samo wszystkie pachną. Fajna. Czy nie wszystkie tak samo pachną? Sorry. E, więc tak to by było tyle w tym filmiku. W następnym od-, y, odcinku będę, y, będzie taki miał haul zakupowy, co kupiłam jeszcze w tym sklepie i w różnych innych. Y, więc mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Pa!